Chłopie, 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 ja dalej to robię. Pamiętaj, że kradzieżą zaszkodziłeś tylko sobie. Co wiem i skąd, co za głupie pytania. Odetnę ci prąd, zostawię bez pożegnania. Obchodzi mnie twoje słowo, ani twoja gadka. Przygotuj już chusteczki, znów wypierze ci je matka.
Siema, tutaj Play for Fun, kolejny odcinek z serwera Verdea kropka p l. Chciałem zaznaczyć, że w ostatnim filmiku robiłem ninja, tak do pięćdziesiątego któregoś levela ją wyekspiłem. I no, zdecydowałem się, że w, po tym odcinku zrobię sobie postać wojownika, ponieważ ninją exp był straszny, no, no kurde, nie szło w ogóle, nie ma exp, taka lipa była. Po prostu może nie umiem czy coś, no ale zmieniłem postać. Biłem sobie już sześćdziesiąty piąty, żebym mógł sobie do V dwa na tym filmiku wejść, żeby tam expić i wam mogę pokazać tutaj E Q, jakie wbiłem sześćdziesiąty piąty z-, i nie było żadnego problemu z tym. Tu takie byle jakie bony, tu jakieś tam dwadzieścia osiem średnie, byle omdlenie było. Tu dziesięć do P R, to pamiętajcie, że zadawać i H P. Tutaj tam te krytyczne i żeby omdlenie też było H P. Tutaj oczywiście musi być szansa na blok ciosów piętnaście, to wtedy moby mają mniejszą szansę, że was uderzą, odporność na omdlenia, to jest standardowe. I tu tam H P, dziesięć do P Z, tu H P też. Już nie patrzyłem na inne bony. I tu tam byle jakie też byle były. I teraz tak, pójdziemy sobie tutaj. Do tej koleżanki ładnie. Kupimy to i to. O, proszę. I teraz myślałem, żeby sobie do K D K kupić takiego uchylenia, o, bo on daje szansę na blok ciosów dwanaście procent dokładnie. Chcę zobaczyć, czy wejdzie. O, proszę, ładnie wszedł. Teraz mi się wydaje, że o wiele łatwiej będzie się ekspiło dzięki temu. No więc możemy sobie tutaj skoczyć teraz do V dwa ładnie. No więc ekspowiska, część druga. Loch pająków V dwa. Myślę, że w tym odcinku ze dziesięć, piętnaście, dwadzieścia leveli wbiję. I widzimy się zaraz, jak na ekspowisko dojadę. No więc jestem tutaj na ekspowisku. Możecie sobie to spojrzeć na mapkę. Takie kordy. To jest, myślę, że jedno z największych ekspowisk w V dwa. I tu najlepiej mi się expi. No więc zaczynamy tutaj ładnie sobie expić. Próbuję też potować, bo mi strasznie potowanie nie wychodzi. No nie jestem strasznie przyzwyczajony. No exp mi się wydaje, że dosyć ładnie tu leci, no nie jest źle, ale trochę mi się wydaje, że to zajmie. Nie jestem pewny, do którego poziomu powinienem tu expić, no ale trochę poekspię. No i zaraz to wrócę. Siema, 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 jestem z powrotem. Wbiłem siedemdziesiąty poziom już sobie w V dwa, teleportowałem się do Czerwonego Lasu. Sobie spójrzcie, jak staty rozdałem.
Jeszcze dam trochę w siłkę. No i to, to, to są, to jest drop, który tu miałem, to nie. Ale tu mamy drop. Ulepszę może sobie to i to i ubiorę potem. Teraz myślę, że poszukam sobie jakiegoś spota tutaj w czerwonym lesie. No i bijemy ten osiemdziesiąty, tak myślę. Ale jeszcze przed tym myślę, żeby spróbować zrobić jakieś tu misję. Więc pójdźmy sobie jeszcze do M jeden. Gino oczywiście. Dobra. Tutaj mamy jakieś trzy misje. Hmm. Zagadki Verdea, część pierwsza. Zagadki Verdea, część pierwsza. Lester poszukuje cię. Musisz odpowiedzieć na mu na zagadkę. To jest, tu jest Kronos. Hmm. A gdzie jest Lester? Lester, Lester. Ciekawe. Też tak nazwę pozmieniali, bo ja nie ogarniam, to jest Lester, nie? Jeszcze. Lester, <laughs> gdzie ty jesteś? Tu jest starsza pani. Lester gdzie jest? Tylko się idzie. O. O. Latarnia. <laughs> O, Lester to jest Sura. Dobra. Hej, to, hej, to ty, ty masz odgadnąć moją zagadkę. Lepiej nie traćmy czasu. Lester, no to jak chcesz spróbować rozwiązać ją? Dam ci jedną podpowiedź. Tak. Jesteś pewny siebie, bardzo, bardzo pewny. Dobrze, możemy przechodzić do zagadki. Oto zagadka. Który maksymalny, który mam maksymalny poziom? Play for fun. Przemyśl to, zanim napiszesz. Myślę, że dwusetny to jest tak. Gratulacje, udało ci się odpowiedzieć na tą zagadkę, lecz pamiętaj, że wybrałem tą łatwiejszą. Hmm, pięćdziesiąt K Yang, dziesięć do szybkości poruszania się. Co dostałem? siedemdziesiąty trzeci level. No, no ciekawie, za misję trzy levele. No nieźle, nieźle. Yangiem się wydaje, że opłacało się za tę misję dostać. No więc zobaczmy. Grzybowa. O, starsza pani potrzebuje specjalnego składnika do swojej zupy grzybowej. Udaj się do niej, może uda ci się jakoś pomóc. No więc lecimy. Starsza pani. Grzybowa, witaj. Gotuję zupę grzybową dla mojego wnuczka. Wszystkie składniki mam, jednak brakuje mi mistyczne zioło. Możesz zdobyć te zioło, zabijając zjawę żółtego tygrysa, którą zamieszkuje świątynię Huang. No dobrze, skłóćmy się na to. Trzeba jakąś tą misję zrobić. No więc polecimy sobie do świątyni Huang teraz i znajdziemy zjawę. Dobra, jestem tutaj z powrotem. Znalazłem zjawę żółtego tygrysa do misji. Zobaczymy, czy za pierwszym razem wyjdzie. O ile ją zabiję w ogóle. <laughs> Mam, miejmy nadzieję, że tak. Ale dosyć długo chyba mi się wydaje, będę ją bił. Może na konia wejdę sobie. Tu, tu, tu.
Ścianę ją trochę biłem, to o wiele łatwiej będzie bić sobie. Dobra, to ja może pauzę dam, jak ubiję ją, to... Dobra, już prawie ubiłem ją. Już mało brakuje. Muszę sobie berka wrócić, żeby na M albo G był. Bo na P będą moby bardzo dużo biły, jak się go użyje. No dawaj, dawaj, padaj, ziomal. Już prawie, już prawie, ziomek, już prawie. Oj, zrespił. Jebany. <laughs> Już myślałem, że padnie, a tu taki szybki resp. <laughs> Dobra. O, zdoby-, zdobyłeś mistyczne zioło. Dobrze, krwawa perła, szkatułka, niebieska perła. Jestem ciekawy, ile tutaj perły są warte. No, ale no dobrze, mamy. Mamy to, co chcieliśmy. To wracamy do miasta. I misję oddajemy. Dobra. Lecimy tutaj. Wracamy. To jest starsza pani. Rybowa. Dziękuję ci, zaraz przybędzie mój mały. I idę skończyć zupę, tutaj twoja nagroda. Otrzymałeś trzy tysiące punktów rangi, dwadzieścia tysięcy yang, a dwadzieścia milionów yang i skrzynia błogosławieństw. Jeśli um, tam przeszkadza wam moje czytanie, no to mówcie, to nie będę czytał, bo ja już od paru lat nie mieszkam w Polsce, to już trochę się tam pogarsza moje czytanie i tak dalej, bo po angielsku już biegle mówię i tak dalej, więc przepraszam was za to. No więc zobaczmy, tu mam skrzynię błogosławieństw. Co z niej leci? Otworzę, otworzę. Nie będę taki. Uuu, cztery białe perły. Nie wiem, czy to jest dobrze, czy źle, ale no dobrze. I to taki mały bonusik. Szkatułka żółtego tygrysa. Otworzymy ją. Co jest? Niebieski kryształ. No to chyba mało warte jest, mi się wydaje, no. Ja jeszcze tutaj ostatnią misję mamy, ale to myślę, że w następnym odcinku zrobimy. Na razie siedemdziesiąty trzeci level. Dwie misje. Dzięki za oglądanie, subskrybujcie, łapki w górę i mówić, co mogę ulepszać. Dzięki za oglądanie.